Grupa wojowników zbliżała się do wioski w zawrotnym tempie. Wartownicy, którzy zajęci byli bardziej grą w lokalną odmianę kości niż patrolowaniem okolicy, zauważyli ich zbyt późno, by zabić na alarm odpowiednio wcześnie. Niezwykła prędkość, z jaką poruszali się napastnicy, związana była z tym, że dolna połowa ich ciała miała kształt koni, bardzo płochliwych zwierząt, które spotkać było można w okolicy. W istocie, w pierwszej chwili, gdy pierwszy tuzin bandytów dostał się do wioski, zdawało się, że nie są to ludzie. Dopiero po chwili ci, którzy mieli to nieszczęście znaleźć się najbliżej napastników, zorientowali się, że osoby te nie są pół końmi, pół ludźmi, ale, co było chyba jeszcze bardziej zaskakujące, siedzą na tych zwierzętach tak po prostu, jak przy wieczornym posiłku. Ich zaskoczenie nie trwało jednak długo, bo szybko przerwało je uderzenie topora prosto w górną część czaszki. A może to był jednak młot? Tak czy inaczej krew i kawałki mózgu, jakie rozbryzgnęły się na wszystkie strony, ostatecznie dały do zrozumienia wszystkim wokół, że należy biec. I to szybko. Było już jednak za późno, by uratować się od grabieży i niewoli. W taki sposób wyobrażać sobie możemy pierwsze spotkania rolniczej ludności Europy, jaka przybyła do tej części świata około IX-VIII tysiąclecia przed naszą erą z Anatolii, z koczowniczymi wojownikami, jacy w IV i III tysiącleciu zaczęli gwałtowną ekspansję połączoną z dominowaniem ludów, jakie napotkali nie tylko w Europie, ale również i w Azji Zachodniej i Południowej. Ekspansja ta, z którą wiązała się zarówno depopulacja, mordy i wojny, jak i zapewne również asymilacja, handel i akulturacja, to proces, który tak naprawdę zdefiniował to, jak wyglądać będzie etnokulturowy krajobraz połowy Eurazji, tworząc grupę języków, a co za tym idzie także i powiązań kulturowych, jakie nazywamy dziś językami indoeuropejskimi, a do których należą także i języki słowiańskie. Zapraszam na podróż po stepach i lasach sprzed tysiącleci. W Europie Wschodniej w epoce kamienia żyła pochodząca w głównej mierze z omawianego przez nas w jednym z poprzednich odcinków ludu starożytnych północnych Eurazjatów populacja wschodnich łowców-zbieraczy. Mniej więcej na terenach, które zasiedlali, w 1890 roku w bagnie w okolicach rosyjskiego Jekaterynburga odkryto drewnianą, dokładnie modrzewiową, wysoką na ponad 5 metrów rzeźbę, przedstawiającą kilka antropomorficznych postaci i nieznanych symboli, zakończoną schematycznie wyciosaną ludzką głową.
Niestety w trakcie rewolucji październikowej dolne partie posągu zaginęły i znamy je do dzisiaj tylko z rycin sporządzonych przez ówczesnych naukowców. Nowsze badania wykazały, że idol szygirski, jak nazwano ten zabytek, ma około 12 tysięcy lat, co czyni go najstarszą znaną rzeźbą na świecie. Nie wiadomo, czy posąg ten przedstawia jakieś postacie mitologiczne, czy też duchy przodków. Mówi nam jednak bardzo wiele o tym, jak wyrafinowana mogła być sztuka mezolityczna, która do tej pory, przed wynikami datowania tego posągu, uważana była za dość prymitywną. Nie wiadomo dokładnie, jacy ludzie skonstruowali ten monument, jednak z pewnością możemy uznać, że podobne przedstawienia mogły być wykonywane przez wszystkie ludy Europy Wschodniej czy Zachodniej, a nie znamy innych przykładów tego typu sztuki, bo nie miały tyle szczęścia, aby dostać się do kwaśnego środowiska i przetrwać do naszych czasów, tak jak udało się to idolowi szygirskiemu. Europa Wschodnia dzieli się na dwie zasadnicze części. Na południu, w okolicach Morza Czarnego oraz Morza Kaspijskiego, ciągnie się nieprzerwanym pasmem aż do dalekowschodnich gór Ałtaju wielki euroazjatycki step z dominującą roślinnością trawiastą i płaskimi powierzchniami. Na północy zaś występują gęste lasy i puszcze. Im bardziej na północ, tym bardziej zdominowane drzewami iglastymi. Między tymi dwoma, jakże odmiennymi krajobrazami wydzielić można, jak to zwykle bywa z podziałami dychotomicznymi, trzeci, pośredni obszar lasostepu, łączący w sobie elementy obu poprzednich obszarów. Nie powinno być dla nikogo zaskoczeniem, że tak odmienne środowiska życia wykształciły także odmienny charakter kulturowy społeczności je zamieszkujących. Wschodni łowcy zbieracze, a więc grupa paleolityczna zamieszkująca wszystkie te tereny, z czasem zaczęła więc różnicować się genetycznie, językowo i kulturowo, tworząc odmienne kultury archeologiczne, a więc wydzielone przez archeologów zespoły znalezisk charakteryzujące się pewnym podobieństwem. O ile tereny północne, jako że były bogate w lasy, to bardzo długo zachowały swój paleolityczny charakter polegający na utrzymywaniu się z polowań. O tyle południowe, otwarte przestrzenie stepowe były dogodnym miejscem na rozwój gospodarki pasterskiej, polegającej na wypasaniu stad zwierząt. Ten południowy, stepowy styl życia był bardziej wydajny i umożliwiał tworzenie bardziej rozwiniętych społeczności niż dawne na poły tylko neolityczne ludy północne.
W V tysiącleciu przed naszą erą na stepach dzisiejszej Ukrainy kształtować zaczęły się społeczności pasterskie, mówiące dialektami języka będącego przodkiem wszystkich języków, jakie dziś nazywamy indoeuropejskimi. Kultura Sredny Stok, którą utożsamiać można z praindoeuropejczykami, zaczęła przekształcać się w bardziej znaną i również praindoeuropejską kulturę grobów jamowych. Przedstawiciele tej kultury przemieszczali się z miejsca na miejsce, wypasając bydło, którego to hodowlę zaczęli upowszechniać. Podobnie zresztą jak różnego rodzaju wyroby z brązu, zwłaszcza broń, co dawało im przewagę w starciu z kulturami starej Europy, wciąż przywiązanymi do kamienia i miedzi. Jednak chyba największym przełomem, jaki rozegrał się w ramach kultury nomadycznych praindoeuropejczyków, było rozpowszechnienie przez nich hodowli konia i jazdy wierzchem. Jazda konna po pierwsze dawała ogromną przewagę w boju, co umożliwiało zdominowanie sąsiadów, a po drugie umożliwiała penetrowanie bardziej odległych obszarów na grzbietach wierzchowców. Nie wiadomo do końca, czy to praindoeuropejczycy udomowili konia jako pierwsi, bo niektóre badania genetyczne temu przeczą, ale można raczej przyjąć, że to właśnie oni rozpowszechnili używanie tych zwierząt do jazdy wierzchem. Zwiększone zdolności ekspansji wynikały również z częstym użytkowaniem wozów, co umożliwiało bardziej efektywne przemieszczanie się wraz ze swoim dobytkiem i rodziną. Bardzo prawdopodobne, że wozy w postaci rydwanów bojowych były wykorzystywane również w walce, o czym świadczy częsty w religiach indoeuropejskich motyw tego pojazdu. Ale nie będzie to jedyne podobieństwo religijne, jakie widzimy w tych wierzeniach. Ludność kultury jamowej zawdzięcza swoją nazwę stosowanemu przez nią pochówkowi szkieletowemu, w którym szkielet umieszczano w jamach w pozycji embrionalnej, to znaczy na boku ze skurczonymi nogami, przykrywano go ochrą, a więc czerwonym barwnikiem i wkładano obok różnego rodzaju dary grobowe, a następnie zasypywano, tworząc na powierzchni nasyp kurhanowy, na którym umieszczano czasem stelę nagrobną. Kultura ludności jamowej była silnie patriarchalna, o czym informują nas opowieści i język obecne w późniejszych kulturach indoeuropejskich, w których to chociażby panteon często przypomina swoiste drzewo rodzinne z dominującą rolą Boga Ojca utożsamianego z niebem, które z reguły u ludności zamieszkującej step miało wielkie znaczenie religijne.
Również u Mongołów najważniejszym bogiem był Tengri, a więc Ojciec Niebo. U Praindoeuropejczyków nosił on jednak imię Deios, Deus, Deus. Nazwa ta u różnych późniejszych odgałęzień indoeuropejskich oznaczać zaczęła ogólnie ideę Boga, jak na przykład u Bałtów z ich Dejwasem, albo funkcjonowała jako konkretne imię Boga, jak chociażby u Greków z ich Zeusem. Łacińskie Jupiter również pochodzi od dawnego stepowego imienia boskiego nieba, a raczej z określenia Deus Pater, a więc Ojciec Niebo. W łacinie również i samo słowo Bóg, czyli Deus, pochodzi z dawnego praindoeuropejskiego wzorca. Ludność nomadyczna stepu pontyjskiego, posiadając tak ogromną przewagę jak koń, brąz czy bydło, zaczęła około IV i III tysiąclecia przed naszą erą migrować w różne strony świata, dominując napotykane po drodze ludy. Nie oznacza to jednak, że kultury tej starej, neolitycznej Europy były słabo rozwinięte. Niektóre z nich, jak chociażby kultura trypolska z terenów dzisiejszej Rumunii oraz Ukrainy, posiadały chociażby osady, czy może raczej miasta, w których mieszkało ponad 10 tysięcy ludzi. Odkrywa się także gdzieniegdzie różne symbole, które mogłyby zostać uznane za jakieś proto- czy quasi-pismo. Jednak Indoeuropejczycy ze swoją wybitnie militarną kulturą i zdolnościami przemieszczania się dominowali nawet i tak już bardzo rozwinięte kultury. Część stepowców udała się na wschód. Populacja, jaką tam utworzyli, zwana tocharską, z dzisiejszych północno-zachodnich Chin, znana jest szczególnie ze znalezionych na tych terenach mumii pochodzących z końca trzeciego i początku drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Choć przynależność osób zmumifikowanych w naturalny sposób przez wysoką zawartość soli w otoczeniu do Indoeuropejczyków nie jest pewnikiem. Inna część stepowców w drugiej połowie trzeciego tysiąclecia podążyła na południe do Anatolii, gdzie wytworzyła się społeczność oraz imperium Hetytów. Język hetycki jest w ogóle najstarszym poświadczonym na piśmie językiem indoeuropejskim. Bardzo stare teksty pochodzą również ze społeczności utworzonych z grup migrujących na południowy wschód, do dzisiejszego Iranu, a także Doliny Indusu, gdzie utworzyli wysoce schierarchizowane społeczeństwo kastowe oraz skomplikowaną religię połączoną z lokalnymi wierzeniami.
Nas jednak o wiele bardziej interesować będą grupy zachodnie. Archeologicznym śladem ekspansji Indoeuropejczyków na zachód jest kultura ceramiki sznurowej, rozciągająca się na terenach środkowej Europy. Charakterystyczną cechą tej kultury, oprócz ceramiki zdobionej odbiciem sznura, była ogromna liczba znajdowanych toporów kamiennych, skąd dawna jej nazwa, a więc kultura toporów bojowych. Kulturę tę charakteryzowały też przedmioty z brązu oraz obrządek pogrzebowy, niemal taki sam jak ten charakteryzujący kulturę grobów jamowych, a więc szkielety w jamach pokryte ochrą i przykryte kurhanem. Nie wiadomo do końca, na ile Europa zmieniła się po inwazji indoeuropejskiej ludności stepowej. Według jednego z punktów widzenia nastąpić miała swego rodzaju wymiana populacji. Neolityczni rolnicy, jacy przybyli wcześniej z Anatolii, mieli wymrzeć za sprawą mordów czy może jakiejś choroby przyniesionej ze stepu, na którą jamowcy byli odporni. Inne dane, jak chociażby świadectwa kulturowe, sugerują jednak, że stepowi praindoeuropejczycy przybywając do Europy mieli stopić się w pewnym sensie z ludnością, jaką zastali, zdominować ją, ale przyjąć część jej dorobku kulturowego. Jakikolwiek scenariusz byśmy przyjęli, faktem jest jednak, że niemal wszystkie języki ogromnych obszarów zachodniej Eurazji, celtyckie, germańskie, łacina, greka, hetycki, tocharski, indyjski, sanskryt, języki irańskie, bałtyckie czy w końcu języki słowiańskie, pochodzą właśnie od tego dawnego praindoeuropejskiego rdzenia językowo-kulturowego i dlatego opowieści, religia i języki tych ludów są do siebie momentami zaskakująco podobne. W ten sposób zakończyliśmy serię odpowiadającą na pytanie, jak doszło do wyłonienia się Słowian. Mam nadzieję, że choć trochę udało mi się przybliżyć obraz wyłaniania się słowiańszczyzny i przedstawiając go udało mi się Was momentami zaskoczyć, chociażby opowieścią o starożytnych północnych Eurazjatach. W kolejnym odcinku wreszcie odpowiemy sobie na to jakże kłopotliwe i równie kontrowersyjne pytanie. Skąd pochodzą Słowianie? Gdzie leży ich praojczyzna? Czy autor tego kanału jest opłacany przez Turbogermanów? O tym i nie tylko o tym już w kolejnym odcinku. Film przygotował Wojciech Miszczak. Zapraszam do wspierania słowiańskich kurhanów na Patronite, oceny materiałów w komentarzach i zapoznania się z innymi filmami na moim kanale.